Szanowni Państwo, przede wszystkim bardzo dziękuję za przybycie na naszą konferencję. Pracodawcy Rzeczpospolitej Polskiej, organizacji, którą mam zaszczyt kierować wspólnie z dwoma naprawdę wyjątkowymi partnerami, CRIDO Taxand i ICAN Institute, zaprosili Państwa na dyskusję o etyce w biznesie, o tym, jak budować wartość społeczno-ekonomiczną firmy i jakimi metodami opłaca się to robić w trudnych czasach. Proponujemy Wam udział w jednym z najbardziej innowacyjnych przedsięwzięć w Polsce dotyczącym odpowiedzialności przedsiębiorstw. Nasze zainteresowanie tą tematyką nie jest przejawem koniunkturalizmu czy też ulegania modzie. Pracodawcy Rzeczpospolitej Polskiej w ciągu blisko dwudziestopięcioletniej działalności za jeden ze swoich głównych obowiązków poczytywali inicjowanie debat nad ścieżkami rozwoju państwa. Uważamy, że pracodawcy, polscy pracodawcy są zbyt znaczącą grupą i silnym intelektualnie środowiskiem, by dbać wyłącznie o własne podwórko. Chcemy być i jesteśmy inspiratorem potrzebnych Polsce działań i pomysłodawcą niezbędnych projektów. Wiemy także, yy, wiemy, że także na nas spoczywa część odpowiedzialności za gospodarcze jutro, za sytuację w polskich domach. Musimy zatem skoncentrować nasze wysiłki na tych wszystkich obszarach życia gospodarczego i społecznego, które wymagają szczególnej uwagi i troski. Musimy dbać o te dziedziny i branże, które nadawać będą ton rozwojowi, gdyż są najbardziej newralgiczne i które pozwolą nam najpełniej zaistnieć. Wychodzimy bowiem z założenia, że nasze państwo to nie tylko wspólnota polityczna, kulturowa, duchowa i społeczna. To także najważniejsza dla wszystkich Polaków firma. To przedsiębiorstwo, które ma zobowiązania wobec swoich akcjonariuszy, obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, które musi umieć godzić społeczne potrzeby z ekonomicznymi możliwościami ich zaspokojenia, które jest uwikłane w sieć światowych powiązań gospodarczych i politycznych. To firma, którą trzeba dobrze zarządzać i przede wszystkim umiejętnie programować jej przyszłość. A w takim działaniu nie może zabraknąć środowiska pracodawców. Dlatego tak wielką wagę przywiązujemy do publicznych debat na kluczowe tematy. Jak pokazuje doświadczenie, okazują się one bardzo pomocne w programowaniu rozwoju nowoczesnej, konkurencyjnej polskiej gospodarki. Przykładem jest choćby niedawno zorganizowany przez nas Polski Kongres Gospodarczy, zatytułowany Energia polskiej gospodarki.
Bez, myślę, specjalnej skromności mogę powiedzieć, że był on jedną z najważniejszych w minionych latach publiczną dyskusją o drogach i meandrach rozwoju sektora energetycznego i całej gospodarki naszego państwa. Gdy w ubiegłym roku planowaliśmy podjęcie projektu Nowe rozwiązania w zarządzaniu H R kluczem do wzrostu adaptacyjności polskich przedsiębiorstw, niejednokrotnie widziałem duże zdziwienie w oczach osób, z którymi na ten temat rozmawiałem. Ci bardziej radykalni mówili wprost: na luksus etycznego postępowania stać jedynie bogatych. Inni próbowali przekonywać, że dziś, gdy będące w dużych kłopotach państwa Unii stoją w obliczu nieznanego, a polskie spowolnienie gospodarcze niesie za sobą mnóstwo pytań o ekonomiczną, a także i społeczną przyszłość, zajmowanie się nowoczesnymi trendami etyki biznesu jest więcej niż naiwne. Odpowiadałem na to słowami profesora Gasparskiego. Takie są przedsiębiorstwa, jakie jest społeczeństwo. Możliwość kształtowania ludzkich zachowań, szansa na obalenie głęboko zakorzenionych mitów i stereotypów, budowanie pozytywnych relacji międzyludzkich, tworzenie nowej kultury etycznej w polskich firmach, to wszystko naszym zdaniem są niezwykle, niezwykle cenne wartości dodane, które mogą sprzyjać rozwojowi przedsiębiorstw. Także, a może przede wszystkim w trudnych czasach. Niektórzy etycy biznesu uważają, że jeśli firmy będą przestrzegały trzech prostych zasad, to wystarczy, by w zadowalającym stopniu mogły być uznane za działające etycznie. Przypomnę te zasady. Żadnej firmie nie wolno łamać norm uznanych. Żadna firma nie powinna się przyczyniać do tego, żeby jej etos był gorszy niż etos otaczającego go społeczeństwa, otaczającego ją społeczeństwa. I po trzecie, żaden pracownik nie powinien się godzić na to, żeby jego osobiste zasady etyczne były przez firmę łamane. Rzeczywiście, to są zasady uniwersalne, ale dziś w sytuacji ogromnego przewartościowania, dotykającego nie tylko dotknięć ekonomicznych, finansowych, ale także nauk społecznych, te proste zasady według mnie okazują się niewystarczające. Dlaczego? Bo nie dają firmie tak zwanego poweru. Nie są czynnikiem stymulującym rozwój i zachęcającym do większego wysiłku w walce o lepszą pozycję rynkową. I stąd nasza Pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej, CRIDO Taxand i ICAN Institute propozycja budowania wartości społeczno-ekonomicznej firmy dzięki skutecznym praktykom H R. Projekt ten bazuje na wytycznych międzynarodowej normy Social Accountability osiem tysięcy odnoszącej się do zarządzania zasobami ludzkimi. Jest ona jednocześnie jedyną normą społecznej odpowiedzialności biznesu, która podlega certyfikacji. Powstała na podstawie standardów odnoszących się do praw człowieka, praw pracowniczych oraz norm jakości środowiskowych.
Norma ta została opracowana z myślą o przedsiębiorstwach z dowolnej branży z całego świata. Stąd jej wyjątkowy charakter. Firma posiadająca certyfikat S A osiem tysięcy prezentuje się jako wiarygodna i etyczna, dzięki czemu umacnia swoją pozycję na tle konkurencji. Na dodatek etyka może okazać się źródłem innowacji w przedsiębiorstwie lub bodźcem do ich tworzenia. Może stać się motorem pozytywnych zmian. I pozwolę, pozwolą Państwo, że na tym skończę wgłębianie się w tematykę konferencji. Nie chcę bowiem odbierać palmy pierwszeństwa naszym wybitnym ekspertom. To oni powiedzą o korzyściach, jakie firmy mogą odnieść z realizacji projektu. Dodam tylko, że wyniki badań, jakie pracodawcy Rzeczpospolitej Polskiej przeprowadzili w przedsiębiorstwach, dowodzą, iż sami pracownicy coraz częściej spodziewają się, że pracodawca podejmie działania z zakresu etyki biznesu. To wyzwanie, obok którego nie możemy przejść obojętnie i tego też nie czynimy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na, mam nadzieję, inspirujące, nie tylko pod względem biznesowym wydarzenie. Dziękuję bardzo.